Dzień dobry, cześć, witajcie na kanale Innowacyjnego Domu. Ja nazywam się Wiktor Łysak i w poprzednim odcinku pokazywałem Wam budżetową pompę ciepła. Natomiast dzisiaj pokażę Wam top, no po prostu górną półkę, która akurat cenowo może Państwa pozytywnie zaskoczyć. Mowa o pompie ciepła L G Monobloc S, czyli Monobloc Silence Supreme. L G to koreański producent, który na pewno jest Państwu znany, może niekoniecznie z pomp ciepła, natomiast faktem jest, że chłodnictwem i ciepłownictwem zajmują się od wielu, wielu lat. No i w tym momencie na przykład mają gamę swoich urządzeń składających się aż z pięciu różnych serii. W Polsce dostępne są cztery, ale o tym powiem Wam na końcu odcinka. Jest to już druga generacja monobloków L G na czynniku R trzydzieści dwa. Jak sama nazwa wskazuje, urządzenie charakteryzuje się przede wszystkim cichą pracą, ale warto dodać też, że jest to urządzenie flagowe, jeżeli chodzi o gamę L G. I to jest ciekawa sprawa, bo flagowym urządzeniem jest monoblok. No i pierwszą rzeczą, która powinna nas interesować, jeżeli chodzi o pompy ciepła, jest to typoszereg, czyli poszczególne moce urządzeń. I tutaj, jeżeli chodzi o L G, mamy do wyboru jednostki pięć, siedem, dziewięć, dwanaście, czternaście i szesnaście kilowatów. Piątka i siódemka są to urządzenia jednofazowe, natomiast w pompach dziewięć i w górę mamy do wyboru zarówno urządzenia jednofazowe, jak i trójfazowe. Jak na urządzenie z górnej półki przystało, L G Therma V Monobloc S jest urządzeniem inwerterowym. I tutaj bardzo ważna rzecz, em, inwerter sprowadza moc pompy ciepła, e, aż do dziesięciu procent jej maksymalnej mocy, co oznacza bardzo szeroki zakres modulacji, a co za tym idzie mniejsze ryzyko taktowania, oczywiście w dodatnich temperaturach, em, ale takich, kiedy jeszcze wciąż potrzebujemy grzać. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest gwarancja i serwis gwarancyjny, no a w L G, e, wygląda to po prostu świetnie. Całe urządzenie objęte jest pięcioletnią gwarancją, bez rozróżniania na sprężarkę i pozostałą część urządzenia, po prostu jest pakiet pięciu lat i uwaga, serwisem gwarancyjnym i, e, wszelkimi awariami, usterkami zajmuje się autoryzowany serwis L G. Także tutaj po zamontowaniu tej pompy przez instalatora opiekę nad państwem przejmuje producent i później on zajmuje się obsługą gwarancyjną. Wszystkie jednostki monobloka S są to urządzenia o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, czyli osiągające efektywność A z trzema plusami dla ogrzewania podłogowego trzydzieści pięć stopni oraz A z dwoma plusami dla ogrzewania grzejnikowego pięćdziesiąt pięć stopni, co oznacza dla nas w praktyce podwyższoną dotację z programu Czyste Powietrze. Jeżeli chodzi o czynnik, jaki tu mamy zastosowany, bo nie wiem, czy wcześniej o tym wspomniałem, to jest tutaj czynnik R trzydzieści dwa.
I jego ilość różni się oczywiście w zależności od mocy urządzenia i waha się to między kilo czterysta a dwa kilogramy czynnika chłodniczego. Wspominałem, że jest to urządzenie wysokiej klasy, ale drodzy Państwo, jest to urządzenie wręcz obsypane różnymi certyfikatami. Mamy tutaj na przykład certyfikat Quiet Mark. Jest to wyróżnienie dla urządzeń, które walczą z otaczającym nas niepożądanym hałasem. Oznacza to ni mniej, ni więcej, co tyle, że L G jest tutaj naprawdę cichą pompą i w zależności od mocy jego e, głośność pracy w odległości pięciu metrów waha się między, uwaga, trzydzieści dwa a trzydzieści pięć decybeli. No jest to po prostu jedno z najcichszych urządzeń na rynku, e, ale co nam to daje w praktyce? No, w praktyce wygląda to tak, że niektórzy z Państwa obawiają się, czy sąsiad nie będzie miał zastrzeżeń co do pompy ciepła umiejscowionej w pobliżu jego domu. Otóż tu na przykład, jeżeli chodzi o L G, to jednostkę dziewięciokilowatową możemy zainstalować cztery metry od domu sąsiada, czyli naj-, najprawdopodobniej bliżej niż macie Państwo możliwość zainstalowania takiej pompy. Dalej mamy znak jakości E H P A, czyli znak jakości Europejskiego Stowarzyszenia Pomp Ciepła oraz certyfikat Eurovent, który potwierdza zgodność parametrów, zgodność wydajności podawanej przez producenta z rzeczywistością. Mamy także dwa kolejne certyfikaty C M S i Keymark, które potwierdzają zgodność tego urządzenia z wszelkimi normami, które obowiązują na terenie Unii Europejskiej. Wszystkie monobloki S od L G wyposażone są w sprężarkę L G R jeden. Jest to sprężarka typu scroll, czyli sprężarka spiralna. A co to oznacza w praktyce? Prosta konstrukcja równa się niezawodność. Teraz w ręku trzymam model przygotowany przez L G, który prezentuje po prostu, jak ich sprężarka wygląda w środku. I mamy tutaj też przede wszystkim system odśrodkowego odprowadzenia oleju, no, który przede wszystkim zabezpiecza naszą sprężarkę przed zatarciem, bo ten olej po prostu odprowadzany jest równomiernie. I jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz w tej sprężarce, ponieważ jest ona się w stanie rozkręcić aż do częstotliwości stu pięćdziesięciu herców. No i jest to więcej niż potrafią po prostu sprężarki rotacyjne. Jest jeszcze jedna genialna sprawa, jeżeli chodzi o tą sprężarkę, która dostępna jest w urządzeniach już naprawdę najwyższej klasy. Mianowicie jest to technologia wtrysku gazu rozprężnego, która pozwala tej sprężarce, oprócz tego, że jest to sprężarka świetna sama w sobie, to pozwala jej na stałą moc do temperatury minus piętnastu stopni na zewnątrz. A co ten zerowy spadek mocy do minus piętnastu w praktyce oznacza? No, mianowicie to, że możemy takiego monobloka S od L G zastosować z powodzeniem w domu, który ma dużo wyższe zapotrzebowanie grzewcze niż pompa ciepła oferuje moc katalogową.
No i na przykład pompę piątkę z powodzeniem możemy zastosować do domu na przykład o zapotrzebowaniu sześć, siedem, może nawet osiem kilowatów, jeżeli to jest podłogówka. Jest jeszcze jedna rzecz, ale to już jest akurat standard, no mianowicie pompa pracuje w trybie grzania do temperatury minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza na zewnątrz i oferuje też tryb podgrzewania ciepłej wody aż do plus osiemdziesięciu stopni, z tym, że te osiemdziesiąt stopni już jest osiągalne tylko za wspomożeniem się przy pomocy grzałki. Jest jeszcze jedna rzecz, która wyróżnia L G jako urządzenie naprawdę klasy premium. Jest to autoadaptacja, czyli pompa ciepła za pomocą sterownika naściennego z termostatem, o którym powiem Wam na końcu, sama reguluje swoją pracę, czyli po prostu obniża temperaturę na wyjściu z pompy ciepła, no co oczywiście przekłada się na ekonomię pracy. Przejdźmy teraz do budowy zewnętrznej i wewnętrznej tego urządzenia. No, mamy tu przede wszystkim obudowę. Jest to obudowa wykonana ze stopu aluminium i stali. Jest to taki kolor y, jasno-szary, taki wpadający w ciepły szary. Obudowa wentylatora natomiast wykonana jest y, z tworzywa sztucznego. Nie wiem, szczerze mówiąc, y, jakie to jest dokładnie tworzywo. Natomiast y, jest tak dlatego, no, że y, obudowa wentylatora musi być naprawdę odporna na skrajnie niskie temperatury, dlatego że muszą Państwo wiedzieć, że z wentylatora wylatuje nam dużo zimniejsze powietrze niż temperatura otoczenia. Standardowo bok i tył pompy ciepła pokryty jest lamelami i są to lamele w kolorze, uwaga, czarnym. Czyli nie taki standardowy niebieski, nie też dosyć powszechny złoty, tylko lamele są czarne. I oznacza to, że są one pokryte również rzeczywiście powłoką antykorozyjną i jest to powłoka New Black Fin. Technologia Black Fin stosowana przez L G oznacza oczywiście nie tylko odporność na wilgoć, ale także odporność na sól i piasek, co oznacza, że pompa może być z powodzeniem stosowana w terenach nadmorskich em, oraz, co bardzo ważne ogólnie w całej Polsce, em, no, lamele te są odporne na korozję spowodowaną przez zanieczyszczenia przemysłowe, czyli no, smog, z którym w Polsce mamy całkiem spory problem. Tak jak już wcześniej wspominałem, tutaj za obudową jest sprężarka R jeden od L G. I tutaj uwaga, bo po pierwsze nie dość, że ona stoi na takich gumowych bloczkach, na takich amortyzatorach, to jeszcze do tego pokryta jest skafandrem, który dodatkowo wycisza jej pracę. Mamy tu również pompę obiegową własnej produkcji i nierdzewny wymiennik płytowy S W E P. A oprócz tego tutaj w jednostce zewnętrznej, no w zasadzie jest tylko jednostka zewnętrzna, bo to jest monoblok, no ale jest tu też naczynie wzbiorcze i jest również zawór odpowietrzający. A w dodatku oczywiście jest w standardzie taca ociekowa z grzałką, czyli nie musicie się Państwo martwić o zamarzanie skroplin. Na tacy ociekowej grzałka jest, ale w samym urządzeniu na cele ogrzewania tej grzałki nie ma, bo jest to, proszę Państwa, jedno z tych urządzeń, kiedy producent zakłada, że w takich normalnych, standardowych warunkach ono po prostu tej grzałki nie potrzebuje.
Ale my oczywiście instalując taką pompę grzałkę już montujemy, natomiast służy ona praktycznie tylko i wyłącznie jako źródło zapasowe w razie jakiejś awarii. Powiedzmy teraz konkretnie o tym modelu, który stoi za mną, bo uwaga, drodzy Państwo, jest to pompa pięciokilowatowa. Jest ona naprawdę bardzo duża, jak na pompę na R trzydzieści dwa o tak małej mocy. No a przekłada się to oczywiście na to, że jest ona cicha. Mamy tutaj trzydzieści dwa decybele w odległości pięciu metrów i spowodowane jest to dzięki temu, że ten stosunek tutaj wentylatora do, do całości urządzenia jest całkiem spory. No a wymiary tego urządzenia to sto dwadzieścia cztery na osiemdziesiąt trzy na trzydzieści trzy centymetry. I waży ono osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. Mamy tutaj kilo czterysta czynnika R trzydzieści dwa. Tak jak wcześniej mówiłem, jeden wentylator, natomiast w jednostkach dwanaście, czternaście, szesnaście kilowatów są już dwa wentylatory. W tym monobloku mamy też jedno wyjście z pompy ciepła, natomiast również w tych jednostkach dwuwentylatorowych mamy nie jedno, a trzy wyjścia po prostu do podłączenia pompy ciepła do domu, czyli nie tylko z tyłu, ale też od boku i od przodu, co daje nam elastyczność, co daje nam po prostu uniwersalność, jeżeli chodzi o usytuowanie tej pompy poza, no po prostu za murami domu. Jeżeli chodzi o wydajność, pobór prądu, to mamy tutaj S C O P trzydzieści pięć stopni, czyli dla ogrzewania podłogowego na poziomie cztery czterdzieści sześć, no i S C O P dla temperatury ogrzewania grzejnikowego pięćdziesiąt pięć stopni na poziomie trzy dwadzieścia. Rekomendowane przez producenta zabezpieczenie dla tej jednostki jednofazowej jest to szesnaście amperów. Zapomniałem też dodać, że e, urządzenie grzeje wodę do centralnego ogrzewania maksymalnie do temperatury sześćdziesiąt pięć stopni. No ale oczywiście występuje tutaj spadek temperatury na wyjściu z pompy ciepła i realnie to urządzenie nadaje się do ogrzewania podłogowego, mieszanego lub grzejnikowego, ale raczej nie grzejniki żeliwne, tylko takie do pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu stopni maksymalnie. I tutaj też konkretnie ta pompa, czyli piątka, ma dla ogrzewania podłogowego trzydzieści stopni, C O P przy minus dwudziestu stopniach na zewnątrz aż dwa pięćdziesiąt siedem, no co jest, proszę Państwa, no, <laughs> fenomenalnym wynikiem. W zestawie z pompą ciepła otrzymają Państwo także taki sterownik naścienny. I jest to sterownik bardzo fajny, bo jest on po prostu prosty. Nie ma on dotykowego wyświetlacza, co prawda, ale z jednej strony jest to wada, z drugiej strony zaleta. Na pewno jest to zaleta dla osób starszych, bo są tu przyciski, co prawda dotykowe, ale wciąż takie namacalne, bardziej fizyczne. Z ważnych funkcji tego sterowniczka jest to, że ma on funkcję współpracy z innym źródłem ciepła, ze źródłem biwalentnym, czyli czy to z grzałką, czy z piecem gazowym, czy z jakimś nowoczesnym piecem na pelet. I ma on funkcję również obsługi dwóch obiegów grzewczych. Poprzez Wi-Fi, poprzez ten sterownik mają Państwo również dostęp do pompy ciepła w aplikacji L G Think.
I tam jest na bieżąco podgląd do pompy, jaki jest pobór prądu, jaka jest temperatura na wyjściu, bardzo wiele różnych parametrów. No i oczywiście jest też możliwość włączenia wszystkich funkcji, po prostu zdalna obsługa urządzenia. Jest tu autoadaptacja temperatury, jest oczywiście krzywa grzewcza, jest też stały parametr, który mogą sobie Państwo ustawić ręcznie. Mamy też oczywiście tryb dezynfekcji ciepłej wody, który wybija no, znaną nam wszystkim prawdopodobnie z mediów Legionellę. Mamy tutaj również komunikację Modbus bez użycia dodatkowej zewnętrznej bramki, no czyli wszyscy ludzie, którzy szukają pompy ciepła, która będzie współgrała ze, z systemem Smart Home, no to tutaj L G się do tego jak najbardziej nadaje. Jest też tutaj tak zwana przez L G blokada systemu energetycznego. No i jest to nic innego jak współpraca pompy ciepła z magazynem energii, która polega na tym, że w przypadku nadwyżki produkcji z fotowoltaiki włącza się tryb grzania ciepłej wody w pompie ciepła. No i taki magazyn energii może pompie ciepła dać znać poprzez sygnał E S S lub poprzez Modbus lub poprzez sygnał cyfrowy dwieście trzydzieści woltów. Wspominałem na początku, że w gamie L G jest pięć różnych urządzeń, jeżeli chodzi o pompę ciepła, bo z dostępnych na świecie jest to właśnie ten Monobloc S, jest to pompa wysokotemperaturowa typowo, jest to pompa tak zwany Hydrosplit, jest to Therma V Split, no i jest to również pompa ciepła Therma V na czynnik R dwieście dziewięćdziesiąt. I tutaj dodam Państwu od razu, że ta pompa będzie dostępna w Polsce. Będzie dostępna już bardzo możliwe, że na początku przyszłego roku. I również spodziewajcie się filmu na temat tej pompy propanowej na naszym kanale. I dodam też od razu, że to nie jest tak, że L G wprowadza propanówkę i wycofuje się z pomp na R trzydzieści dwa. Te pompy wciąż są produkowane, prawdopodobnie wciąż będą produkowane, e, więc dostępne będą zarówno jednostki, em, typowo pod podłogówkę, pod układy mieszane, czy pod grzejniki niskotemperaturowe, no albo dla Państwa, którzy potrzebują, e, typowo wysokotemperaturowej pompy na propan siedemdziesiąt pięć stopni, te sprawy, e, no to będzie również pompa ciepła na propan. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film się podobał. Jest to moim zdaniem urządzenie naprawdę świetnej jakości, dobrze wykonane, ze świetnymi parametrami, które są też potwierdzone różnymi certyfikatami. Jest to urządzenie no, na pewno z górnej półki, jeżeli chodzi o jakość, natomiast jeżeli chodzi o cenę, to tak jak mówię, pozytywnie może Państwa zaskoczyć. Także jeżeli szukacie takiej pompy, to śmiało zachęcam do kontaktu. W opisie są numery telefonu do nas, można do nas dzwonić, pisać o każdej porze dnia i nocy. Zapraszam też na nasze pozostałe filmy i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze raz, jeszcze nie raz na kanale Innowacyjnego Domu. Do usłyszenia i do zobaczenia.